Jakby nasze style trochę się wypośrodkowały i zrobiliśmy wspólną płytę.
Spotkaliśmy się dzisiaj w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej, aby porozmawiać z Przemkiem Majewskim o jego barwnym życiu. Spotkanie będzie podzielone na trzy części. Będziemy rozmawiali o jego karierze rapowej, także o karierze aktorskiej, którą rozpoczął kilkanaście miesięcy temu, a także o jego najnowszym polu artystycznym, czyli o książce Wykluczony. Przemek ma tak barwne życie, że zastanawiam się, czy wystarczy nam 90 minut, aby chociaż trochę omówić każdy z jego etapów, zwłaszcza że my prywatnie znamy się od ponad 20 lat, więc można powiedzieć, że trochę towarzyszyłem mu, obserwowałem to z perspektywy dziennikarskiej i uważam, że samo życie Przemka to jest historia na film. Wiemy, że filmowe aspiracje Przemek Majewski posiada. Porozmawiamy o tym tutaj w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej. Wiemy, że książka Wykluczony opowiada o Janku. Wiemy, że zawiera elementy autobiograficzne. To są takie smaczki dla osób, które jeszcze bardziej znają Przemysława. Wiem, że ulokował tam za sprawą różnych niuansów, różnych także podmiotów, które pojawiają się na łamach tej książki, trochę swojego życia. To jest, myślę, że taki rebus i zagadka dla wszystkich tych, którzy są z nim o wiele bliżej. Wiem też, że powstał audiobook. Będziemy promowali ten audiobook za sprawą tego spotkania. Nie wszyscy mają czas, aby po prostu sięgnąć po tradycyjną książkę. Przemysław był tego świadomy, zresztą materia audio jest mu bardzo bliska ze względu na wiele lat pracy rapera i twórczości rapera. Ten audiobook również dziś będzie jednym z tematów. Myślę, że to będzie bardzo owocny wieczór.
Graczami z Poznania, z Góralem i z Kaczorem. Był też utwór z Pichem. No, pograliśmy trochę w całej Polsce wtedy.